Dobry Boże, Ty stworzyłeś wielu biedaków. Ja wiem, że to żaden wstyd być biednym, ale żeby to był zaszczyt, to też nie powiem. A co by było, dobry panie, gdybym, powiedzmy, ja miał malutki mająteczek? Błaj, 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 błaj. Gdybym był bogaczem, ja padaba dibi, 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 daj. Cały dzień bym dibi, dibi, daj. Gdybym ja był wielki pan, pracy bym się brzydził. Ja padaba dibi, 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 daj. Gdybym ja był dibi, dibi, tam, dibi, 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 pan, zbudowałbym ja dom najwyższy na świecie, w samym by miejscu stał, a schodów by bez liku było w domu tym okropnie dużo i w górę i w dół, cip, cip, i do nikąd schody też bym miał. Gdybym był bogaczem, ja pada, pada, diba, diba, dibi, dibi, daj. Cały dzień bym dibi, dibi tam, gdybym ja był wielki pan, pracy bym się brzydził. Ja pada, dibi, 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 daj. Ty coś stworzył jagnię oraz lwa, powiedz czemuś uparł się, że ja zburzyłbym ci boski świata plan. Gdybym ja był wielki pan.